Cześć moi kochani, zapraszam Was na wieczornego haula zakupowego z sklepu Biedronka. Właśnie wróciliśmy z supermarketu. Jest godzina jakoś 21, więc dosyć późno, ale zapaliłam wszystkie światła możliwe, więc myślę, że będzie dobrze widać wszystko. I zaczniemy od zakupów, które zrobiliśmy. I tak, może zaczniemy od tej torby. Mamy tutaj chleb, standardowo chleb, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że uwielbiam ten żytni z dynią, z pestkami dyni, z serii wypieczone ze smakiem. On kosztuje 3,50. Pieczarki, pieczarka po 4,85. Mamy tutaj pół kilograma. Ja uwielbiam te pieczarki do na przykład tostów albo na przykład do jajecznicy też często, ale najczęściej są one u mnie przynajmniej używane właśnie do kanapek takich tych tostowych, robionych w grillu razem z mozzarellą albo z żółtym serem. Kolejną rzeczą jest taki ser mozzarella z tej serii Light. Również bardzo dobrze możecie kojarzyć, bo pojawia się praktycznie teraz w każdym moim haulu zakupowym. I ta mozzarella Light kosztowała 2,50 za sztukę. Wzięłam sobie dwie. Ja używam tą mozzarellę właśnie między innymi do zapiekanek razem z pieczarkami albo do naleśników zapiekanych. Wzięliśmy, o, żeby mi się nie rozsypało, 2 kg mąki. Wzięłam mąkę tortową, pszenną typ 450 i mąkę babuni pszenną typ 650. I ona była w cenie złoty 50, a ta złoty 79, coś takiego. Wzięłam 2 kg. My używamy mąkę tylko i wyłącznie do naleśników. Do niczego więcej mąki nie używamy, ale wzięłam dwa opakowania, bo już zazwyczaj bierzemy 1 kg i to starczy nam no tak mniej więcej na 4 sety naleśników, 5 setów, ale teraz stwierdziłam, że weźmiemy dwa, to nie trzeba będzie, wiecie, zbyt często kupować tej mąki. Wzięłam również mleko bez laktozy. Natomiast Tomek używa mleka takiego zwykłego i zaraz Wam pokażę, bo już jest w magazynku postawione. Ja tutaj pokazuję Wam tutaj akurat to mleko, bo ja wzięłam tylko 1 litr. Bo ja kawy tak rzadko piję, a 1 litr naprawdę mi wystarczy. Wzięłam maseczki takie w Biedronce, są teraz. Wzięłam wersję konopie.
i wersję kokos. I tutaj mamy dwie takie saszetki z firmy Be Beauty. Coś poniżej 2 zł kosztowało. Także wzięłam 4. Myślę, że będzie między innymi do rozdań. Jako taki dodatek. Fajna opcja. No ciekawe. Konopie i kokos. Było jeszcze opuncja, była kawa. Co tam jeszcze było? Opuncja i kawa na pewno jeszcze. I też wydaje się fajny skład, tu 93% i tutaj 93% naturalnych składników. Zobaczymy. To nie są maseczki w płachcie, tylko to są maseczki w kremie. Takie dwupaki. Dobra, następną rzeczą za 4,85, coś takiego, jest kapusta kiszona. I ona jest tu wersja z marchewką. I słuchajcie, widziałam też opcję, i to było ostatnie opakowanie. Natomiast widziałam opcję z kapustę kiszoną z koperkiem i zastanawiałam się, czy nie wziąć, ale z koperkiem była bardzo duża ilość tych opakowań, a ta była tylko jedna, jedyna, więc stwierdziłam, nie, to przeznaczenie akurat czeka na mnie pewnie. <laughs> Wzięłam sobie kapustę kiszoną do obiadku, jak znalazł. Ja bardzo lubię tą biedronkową. Zresztą mogę Wam pokazać skład, bo też nie każda kapusta jest naprawdę z dobrym składem, więc czytajcie koniecznie składy, kochani. Tutaj w ogóle mamy kilogram i jeżeli chodzi o skład, no wyostrzej, to mamy składniki kapusta biała, marchew i sól. Także naprawdę super, nie ma żadnych dodatków, żadnych stabilizatorów, a często naprawdę zdarza się to. Wzięłam sobie takie głodniaki paluszki serowe, ja już dawno ich nie jadłam i wcześniej często je miałam w lodówce w razie takiego nagłego głodu, kiedy nie było tam, wiecie, za bardzo co chwycić i nie chciało mi się robić jakiegoś nie wiadomo jakiego jedzenia. Często właśnie chwytałam sobie takie głodniaki, ale myślę sobie, a wrócę do nich. One też mają dosyć dobry skład, bo mają, już wam pokazuję, mają mleko pasteryzowane, sól, regulator kwasowości, kultury bakterii kwasu mlekowego, także dosyć fajnie. Jedyny minus to jest taki, że one są po 4 zł. Także moim zdaniem drogo i średnio się opłaca, ale dobra, wzięłam sobie jedno opakowanie w razie W, żeby sobie, wiecie, leżało w lodówce i jak zgłodnieje, to żeby po prostu mieć. Dalej. Za złoty 85 pomidory krojone. Ostatnia puszka była właśnie pomidorów krojonych, bo jak doszłam do stoiska z tymi pomidorami, to wszystkie puszki były z pomidorami całymi. Ja nie lubię tych całych, dlatego że i tak je muszę później kroić, jakbym chciała je użyć. Natomiast krojone od razu dajecie sobie na patelnię, wbijacie jajka i przyprawy i macie szakszukę na śniadanko. Także super opcja. I złoty 85 cena również jest bardzo dobra. Wzięłam sobie dwa opakowania z Drobimexu tym razem. Czekajcie, tu paragon. Z Drobimexu pierś pieczoną. I tu, jeżeli chodzi o skład, to mamy, czekajcie, 97% mięsa. Wow. Dosyć dobrze.
Bebe, wiesz, że w tym Drobimeksie jest 97% mięsa?
Tak? O, to jakiś trochę dużo.
O, w tym. Obczajasz? O, w tym 97% mięsa.
Wow. To jest pierś, tak?
Tak, pierś pieczona. Ale bardzo dużo, nie?
A reszta składu jak tam?
Reszta składu jest, już Ci mówię, sól, glukoza, ekstrakty przypraw, askorbinian sodu, olej rzepakowy i stabilizatory. No ale jak 97% jest mięsa, to już tamto to naprawdę takie resztki procentowe są.
No.
Nie, no super, naprawdę, powiem wam, no ciekawe. Ale nie wiem, czy to jest dobre, bo z Drobimexu ja nie jadłam. A drugą to mam szynkę delikatesową, bo w ogóle ja wzięłam dwa opakowania, bo były w promocji. Jak wzięło się dwa, normalnie są po 3,50 za opakowanie, jak wzięło się dwa, to wychodziło 2,50 za opakowanie. A tutaj mam delikatesową i tu jest 90% mięsa, także też fajnie. Jeżeli chodzi o procentowość mięsa, to naprawdę powiem Wam, że tutaj nie można nic zarzucić. Ciekawe jak w smaku, ale to sprawdzimy na kanapkach. U mnie to szybko pójdzie, także... Dobra, dalej. Nic takiego ciekawego. Po złotówce 10 opakowań zapałek. My używamy, znaczy używaliśmy i używamy, bo jest na wykończeniu normalnej zapalarki, ale zapałki też się przydadzą. Czasami są potrzebne. Dalej płatki owsiane, chyba 2,25, coś w tych klimatach. I tu mamy płatki owsiane górskie. Ile tu mamy gramów? 500 gramów. Także tak, już dawno też nie kupowałam płatków owsianych, a stwierdziłam, że mam teraz dużo borówek, bo słuchajcie, ja borówki kupuję od takiej pani, która ma swoje pole i ona tutaj na osiedle przyjeżdża i ostatnio braliśmy z Tomkiem 2,5 kg borówek. Jeszcze nam zostało, 2 tygodnie wcześniej też braliśmy 2,5 kg borówek, więc naprawdę tych borówek jest i stwierdziłam, że to będzie fajna opcja z jogurtem. Jogurty mam w lodówce, więc nie brałam dzisiaj żadnych jogurtów. Z jogurtem właśnie naturalnym i z takimi borówkami posypanymi, myślę, że fajna opcja śniadaniowa i bardzo zdrowa. Wzięłam dwie cebule, ale chcieliśmy więcej ogólnie cebul wziąć, bo cebula jest fajna ogólnie, że czy do jajecznicy, czy na kanapkę, ale ta cebula wyglądała okropnie w tej Biedronce i była taka miękka. Udało nam się w miarę tak wybrać dwie, ale to też tak bez szału, naprawdę. Tak jak mówię, no nie było dużo tej cebuli, a to, co zostawiliśmy, to już była w opłakanym stanie. Dobra, następną rzeczą są sezamki i to są, słuchajcie, sezamki bez dodatku cukrów. Ja już te sezamki jadłam, one smakują dla mnie praktycznie tak samo jak te zwykłe.
Plusem jest to, że właśnie nie mają dodatku cukrów. Zaraz Wam pokażę skład. Jeżeli chodzi o cenę, to za dwa takie opakowania, to jest taki dwupak, koszt 2 zł. Także też myślę, że bez jakichś większych takich, nie wiem, takiej większej zamoroty cenowej. Natomiast w składnikach mamy ziarna sezamu i <laughs> substancje słodzące maltitole. Dwa składniki tutaj mamy. Także no, też super. Myślę, że i mówię, w smaku one mi bardzo smakują. Szukałam tych czekolad bez cukru, co Wam pokazywałam we vlogu, ale były tylko gorzkie, nie było tych mlecznych. Te mleczne są przepyszne, jak zobaczycie, one są po 3 zł, 2,99 dokładnie. To te czekolady są tak przepyszne, naprawdę mi mega smakują. I tam mi na przykład, nie wiem czemu wyczuwam mleko w proszku, tak w smaku troszkę, chociaż jeżeli chodzi o składniki, to tam nie ma mleka w proszku, ale mi tak trochę jakby podjeżdża właśnie pod <laughs> mlekiem w proszku, ale są przepyszne. Nie było, było tylko czekolady gorzkie. Za każdym razem, jak jesteśmy w Biedronce, to ja przekładam, patrzę, czy może nie dołożyli tych mlecznych, ale niestety nie było. Poprzednio też nie znalazłam, więc no tak. Jeszcze tam chyba jedną czekoladę mam w magazynku zostawioną, bo jak są, to ja już biorę, tak wiecie, kilka, żeby było na zaś. W każdym razie sezamki. I tutaj z tej torby jeszcze mam z Lindy kokos, kremowe mydło w płynie, ekstrakt z kokosa, kompleks witamin 4,85, coś poniżej 5 zł kosztowało. Tutaj mamy ile? Litr. Także my jeszcze nie mieliśmy z Lindy kokosa. Wydaje mi się, że będzie fajnie pachniał. Zobaczymy, jak będzie się sprawował. Kończy nam się mydło i dlatego wzięłam sobie takie. My mamy stary taki, wiecie, ten pojemnik, który kupiliśmy i po prostu dolewamy sobie z takich litrowych opakowań. Dobra, ta siatka jest pusta, lecimy. Ojejku, lecimy dalej, dobra. Sio. Tutaj Tomek sobie wybrał smoothie i to jest jabłko, gruszka, szpinak. Tomek bardzo lubi właśnie smoothie z Vitala. Różne bierze smaki, ale chyba najczęściej ten zielony wydaje mi się, że wybiera. Jabłko, gruszka, szpinak. No, także skład ma w ogóle super, bo ma tak sok jabłkowy, przecier gruszkowy, sok ze szpinaku, sok z jarmużu, sok z cytryn, ekstrakt mięty. I on chyba 6 zł kosztuje, coś takiego. Tu mam ile w ogóle? 750 ml. Skład ma zarąbisty. Ja takich smoothie jakoś nie kupuję. Kiedyś kupiłam sobie te takie małe, 250 ml, ale jakoś tak nie. Ja wolę taki owoc po prostu sobie pogryźć. Dobra. Dalej. Musztarda kremska 180 gramów. Parczewska, jak ktoś jest z Parczewa, pozdrawiamy bardzo serdecznie. My jesteśmy z Parczewa. Ja jestem spod Parczewa dokładnie, ale w Parczewie się uczyłam i tak dalej. Dobra.
Wypieczone ze smakiem. Tutaj mamy jeszcze chlebek mieszany, razowy. Jeden pójdzie do zamrożenia na pewno. Tutaj jest Kraina Wędlin, była w promocji, tam było 2 plus 1 chyba. I tutaj zaraz, ale to jest 94. A w tej baby, co ty wybrałeś, parówkach jest 94% mięska. To też super.
No, dużo.
Dużo. Także no już jak bierzecie już takie rzeczy, to patrzcie naprawdę, ile jest procent mięsa, chociaż jak jest 90, to już jest super. Dobra, ogólnie jutro się szykuję rosół, będę robiła. I tutaj jest tak zestaw rosołowy, skrzydło i szyja z indyka, więc no co, jak widzicie do 10, czyli jutro koniecznie robimy. Chyba było na promocji. I tutaj co mamy dalej? Włoszczyznę. No to włoszczyzna to wiadomo, to będzie do rosołku. Włoszczyznę często właśnie bierzemy w Biedrze. Tutaj mamy wszystko, co potrzebujemy, bo mamy i marchewkę, i pora, i selera, i pietruszkę, czyli wszystko to, co potrzebujemy do gotowania wywaru z rosołku. I tu jeszcze mamy takie owsianki, one były w promocji, tam chyba po złoty 29, jak się wzięło 3. I Tomek wybrał sobie, bo Tomek je, bo ja tych owsianek też nie jadam. Tutaj owsianka z ranka z białą czekoladą i maliną z Vitanelli. I tutaj wziął sobie właśnie dwie takie czerwone i jedną niebieską, czyli tutaj mamy z jagodą, maliną i porzeczką. Także tak się deklarują zakupy. Do tego jeszcze doszła woda w magazynku i mleko, zaraz wam pokażę zresztą, żeby nie było, że kłamię. Także tak się deklarują dzisiejsze zakupy. Nie jest ich jakoś mega dużo, ale na kilka dni nam wystarczy. Ja się biorę za chowanie, jeszcze tylko przejdę do magazynku, wam pokażę. O. No i w magazynku mamy tutaj sześciopak wody Polaris. My kupujemy ogólnie, generalnie oazę 5-litrową, ale tym razem wzięliśmy taki sześciopak wody niegazowanej z Polarisa, bo jeszcze jest gazowana, my bierzemy zawsze niegazowaną. I wzięliśmy 12, słuchajcie, mlek. U nas mleka naprawdę idą w hurtowych ilościach, ale to Tomek czy do płatków, czy do naleśników też używamy. To w tydzień, nie no może w tydzień nie, bez przesady, ale takie jedno mleko na 2 dni to myślę, że na 2-3 dni idzie, jak są robione oczywiście naleśniki. Także 12 sztuk. I tak jak Wam mówiłam, Tomek ogólnie woli, to jest właśnie zwykłe mleko, 1,5%, ja to wolę tą wersję bez laktozy. Także tak, kochani, tak się deklarują zakupy. Jeszcze ostatni rzut na te zakupy i ja się biorę teraz za rozkładanie tego po szafkach. A z Wami się serdecznie żegnam. Mam nadzieję, że taki haul zakupowy, spożywczy Wam się <laughs> podoba. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Dobranoc, pa pa!